Cześć, witam Was. Ja mam na imię Paweł, a to jest kanał Zakładamy Ogród. Słuchajcie, 2 maja wysiewana była fasolka szparagowa. Filmik znajdziecie w opisie. No i takie małe podsumowanie, jak się ona ma. Zwróćcie uwagę, te są o wiele niższe. Te są znacząco wyższe. I teraz tak, tutaj mamy żółtą. Tutaj Elektra też żółta. Casablanca zielona. I to są idą te niższe. Oraz tutaj druga odmiana z zielonych. Urania też niższa. Natomiast z tych wyższych to jest ta purpurowa. I widzimy ten kolor łodygi. Zobaczcie, w takim purpurze jest. Że ona cała, nawet końcówki liści. Dobrze tu widać, są lekko purpurowe. Łodyga jest purpurowa, także tu łatwo ją rozpoznać. No i ta ostatnia to jest marmurkowa. Po tej już nie widać tych odmian kolorystycznych. No muszę przyznać, że te bardziej wizualnie wymyślne mają się bardzo fajnie. Są wysokie. Zaraz będą kwiatostany. Widać już zaczątki pąków. Jeszcze zwrócę na tą purpurową. I te faktycznie, jak się patrzy, są znacząco wyższe od tamtych. A to dlaczego? Dwa powody. Te często są podjadane, wyjadane. Zwróćcie uwagę, patrzcie to. Takie coś to ja już niestety wyciągam. No tu widzimy, że te liście, które powinny dać roślinie możliwości do wzrostu, zostały zjedzone. I takich niestety na bieżąco dosiewam po kilka. Tutaj też widzimy, że miała zjedzoną końcówkę, reszta się psuje. Więc takich niestety się pozbywamy. A mam ich dość sporo, bo zwróćcie uwagę, one są niższe. Wiele dopiero wschodzi, dlatego że były w różnych etapach dosiewane. Tu widzimy, że też już zjedzone. Ale widzimy też moje dosiewy, które już mają fajne wschody. No to od razu widać, jaki kolor będzie, bo też ma ten purpurowy. Niestety nie mogę już teraz przykrywać agrowłókniną, tak jak to robiłem na początku, która sobie jeszcze gdzieś tam z boku leży, ponieważ wysokość już jest zbyt duża tych fasolek, w związku z czym bym je tutaj pomiażdżył, poniszczył. No więc jedyny sposób teraz taki praktyczny, chyba żebym tam ewentualnie jakiś baldachim rozłożył nad tamtą częścią, jedyny taki praktyczny sposób na chwilę obecną No to konsekwentnie dosiewanie. Poza tym, co nam daje takie dosiewanie, to to, że naraz nie mamy tyle fasolki, bo tutaj jest 110 krzaczków w tej grządce, słuchajcie. Nie wiem, czy to wygląda, czy to nie wygląda, ale 110 krzaczków, więc będzie sporo tej fasolki. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, dla tych, co jeszcze tego nie zrobili. W tym tygodniu codziennie będzie jakiś filmik o każdej grządce, co tam się znajduje. Będziemy szli, czyli dalej leci cukinia. Potem mamy pomidorasy, ogórasy i kolejne warzywka. Pozdrawiam Was, do usłyszenia. Cześć!